Siemano, wojownicy Republik. Oficjalnie mam dla was dobrą wiadomość, wróciło Hago, ale pod trochę inną nazwą. Nowym, najlepszym agentem do replik jest ootdbuy. Jest to jedyny działający agent na rynku, z którego możecie zamawiać repliki z Weidiana i Taobao. A przed poradnikiem, jak zamawiać u nich, zapraszam Was do rejestracji z linku z opisu tego filmu. Was to nic nie kosztuje, a dostaniecie sporo kuponów na o wiele tańszą wysyłkę. No to zaczynając, wpierw szukacie sobie itema, którego chcecie kupić. W moim przypadku używam do tego spreadsheeta, którego również znajdziecie na Discordzie z mojej biografii. Takie jak i inne spreadsheety będą na naszym Discordzie. Następnie wchodzicie sobie i wklejacie tutaj link. Ja użyłem linku do Mystery koszulki od Goata, do której również znajdziecie link na naszym Discordzie. Wybieramy rozmiar oraz składamy nasze zamówienie. W tym miejscu podajemy nasz adres, do którego chcecie wysłać swoje itemy. Oraz wybieramy metodę płatności, którą opłacimy w tym przypadku naszą koszuleczkę. Czekamy teraz około 2 dni, aż trafi ona do magazynu, z którego potem wysyłamy naszą paczkę. Z użyciem kuponów, które dostaniecie po rejestracji z opisu, będziecie mieli o wiele tańszy ship. Po kliknięciu w zakładkę z kalkulatorem przedstawia Wam się kalkulator cen za wysyłkę. Wybieracie kraj oraz wagę Waszej paczki i wyświetla się Wam cena, za którą będziecie mogli wysłać Waszą paczkę do Was. Jeżeli chodzi o deklarację, to tak jak na Hagobuy, ootdbuy robi to za Was. Jeżeli chodzi o długość wysyłki, to jest to aktualnie najszybszy agent w całych Chinach. Pamiętajcie o kuponach z opisu filmu, a jak macie jakieś pytania, to wpadajcie na Discorda.